Ja mam w ogóle powiem wam później, jakie ja mam podejście do ubrania.
Misja została zakończona powodzeniem. Tak, wy, wydali mi kwitki.
No, wydali ci, tak? Ubrania bez kwitków pralni?
Tak. Wiecie co? Ten przedsiębiorca pogrzebowy jest genialny. Produkuję coś takiego, że nie mogę spać, że się spalam, że mi zależy, że mi się często chce płakać, że mam wiele radości, wiele nadziei.
Jest miły, prawda?
Super!
No ten Paul.
Och, jest... <laughs> Jest bardzo miły. Na naszą pierwszą tygodniówkę podarował mi sweter z wyhaftowanym swoim numerem telefonu na rękawie.
No chciał, żebym go cały czas miała pod ręką.
Słyszałaś? A, no słyszałaś, mamo? Paul umie haftować!
Wiesz, co mnie w nim ujęło?
Druk. Oj, Ellen jest niesamowitą postacią. W ogóle sztuka jest o czterech kobietach, o ich emocjach. Nawet nazwałam, że to jest taki bukiet, ponieważ kobiece emocje, więc bukiet emocji.
Mogę ci coś powiedzieć?
Oj, coś matczyno-córczanego.
Tak mi się wydaje!
O, błagam, Christy, błagam, tylko nie pytaj mnie o radę.
Paul poprosił mnie o rękę!
Przez telefon?
Nie! Znalazłam jego list w walizce!
A, wyhaftował go na majtkach.
Nie! Napisał na papierze, pyta, że czy za niego wyjdę! Co o tym sądzisz?
Nie, no nie wiem, no myślę, że go kochasz, kochasz i to jest w porządku.
Ale mam za niego wyjść, nie mam za niego wyjść, bo nie wiem!
O, ale mnie o to nie pytaj, kochanie.
Ale nie chcę, żebyś mi mówiła tak czy nie! Chcę, żebyś ze mną o tym porozmawiała, ale jak nie, no to w porządku.
Ojej, Christy, no rozmawiamy, no. Zaraz zejdzie babcia, no. I wszystkie... Mm, wszystkie razem porozmawiamy.
Ale ja nie chcę rozmawiać z babcią, tylko z tobą!
Sztuka jest o pragnieniu miłości, o niemożliwości dawania miłości. Sztuka jest o kobietach, o ich barwach. O... Fajna jest, śmieszna, bo te ważne, ciężkie tematy w tej sztuce, żeby takie przyswoić, oswoić albo zobaczyć ich wielowymiarowość, pokazane są bardzo komediowo, ale też są pokazane no, tak jak no, w dobrych sztukach psychologicznych.
Ma najdłuższe rzęsy na świecie.
O, ty uważaj, patrzysz w jego oczy, a on w tym czasie kradnie ci serce.
A potem je zamieni na parę silikonowych cycków.
Tak. <laughs> Wiem, że jest przepis na taką realizację i dobrą pracę, żeby przełamywać swoje bariery, żeby chcieć dialogować, żeby chcieć się uczyć. Nie wiem, może to naiwnie brzmi, ale ja tak widzę tę pracę i mieć szczęście do reżyserów i też kolegów, bo ja szalenie lubię taką zespołową pracę. Ona nie jest modna, ale wspólnie idziemy do, do celu. Brawa na przykład w tej scenie zawdzięczam koleżance, albo uwagę widza w tej scenie zawdzięczam innym, którzy pracują na to. I taki teatr mnie interesuje.